Siema, część druga, jakby tego. Soccer super, coś tam. Nie wiem, w jakim klubie gramy, ale już mniejsza, bo zapomniałem. W Francji gramy na pewno, ale jakim klubie to nie wiem. Na pewno w jakimś francuskim. Francuskim, matko, to ja gadam już. Bierz tą piłkę, no nie. Zostawcie ogólnie suba, lajka oraz dzwona, nie przegapić żadnych filmów. Side Aztec. Plum. Pa. Patrz, jak zrobię. Plum. Nie. Sito se zasadził. Ale pięknie. I tak się żyje. Puh. Jezus, co ja odwaliłem w ogóle. Takiego bączka zakręciłem. Tylko tam daleko. I dobiegnął i strzelił bramkę. Przegrałem 2-3. 3-2. Chyba w Metz gramy. Zaraz zobaczymy, co się będzie pojawiać bardzo często, ale chyba w Metz gramy. Bo Metz już się kilka razy pojawił. I nowa reprezentacja Polski to będzie jeden, jak niektórzy bramkarze. W ogóle można mieć? I się Metz chyba pojawia najczęściej. By to wleciało, to on się chyba naprawdę skupkał aż. Boże, pachołek przewróciłem, wracaj. Teraz. Okienko! Puh. Nie no, nie wiem. Side A. Izrael.
Co to było? Co to był za strzał? Co to był za strzał? Ogólnie jak z daleka, matko. Pisz to, bo tak piękny strzał w tamtym był, że chyba zasłabnę zara. Matko, okienko główką? Jezus. Ten drugi, pierwszy strzał był jakiś potężny, kurde. Z tak daleka, kurde, strzelić, to było nie do wykonania. Jak coś w mecz gramy. Wiem, że w głównie, ale sobie wybrałem coś tam. Cokolwiek. Pięknie. Salto! Puu! Jezus, co to było? Mistrzostwa świata su! Matka mi już na takim levelu 30. Monaco. Gramy kontra Monaco. Podanie. Podanie. Jezus, jak lagi ja mam. Próba strzału. Out. Zaje, fajniutko. Podanie. No, nie miałem do tego, ale... Patrz, jak okiwam bramkarza. Sajtaszy. Co to był? Nie, już miałem strzelać. Pa. Spróbuję tak okiwać bramkarza. Co ten bramkarz jest jakiś potężny? To jest nic nie do strzelenia normalnie, nie? Widzowie. Nie no, ja na przykład nie umiem nic strzelić w tym meczu. No dobra, to będzie akurat trafione. To było nawet do przeczucia. No i trener. Dobra, 2-2. Aby mi się udało jeszcze raz tak daleko, jak w tamtym niektórych poprzednich meczach trafić. O matko. By było coś pięknego. Dobra, próbuję. Na przykład stąd trafić. No stój! Nie, no stąd to było łatwo trafić. Mi chodzi o tak bardzo daleko. Właśnie stąd, stój. Właśnie stamtąd. Masz stać. Ty masz stać chociaż, proszę. I odwróć się do tej bramki. No tak blisko to też jest łatwo.
Ty tak daleko jak wtedy trafić. Chyba będę do tyłu normalnie podawać. No właśnie z tak daleka właśnie trafiłem przedtem. O nie, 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 nie! Dobrze, Wiktoris. Się chciałam dojść tym piłkarzem, bo wiem, że inni... Próbuję. Ale to było nawet nie do strzelenia. No stąd już jest do strzelenia. Nie, nie, no nie, no obronił to, nie, no gówno gra, nie gra. A sajtasty? Nie no, co ty robisz, człowieku? Było podanie do ciebie tutaj inaczej. Se to w głowie masz. To jest niemożliwe, że oni wszystko ci... Próbuję podać konto kogoś innego, a nie do mnie. Jest taki tragiczny ten mój zawodnik jednak w tej grze. Normalnie już miałem powiedzieć FIFA, ale to nie jest FIFA, zapomniałem, tylko jakiś... No ale co to jest? No chciałem co innego zrobić, a nie kurde stracić bramkę. Patrz co tu się dzieje. Nie no, myślałem, że jak Salah normalnie trafia. Albo jakiś Ronaldo, który strzela tak daleka zawsze. Jezus, czemu to nigdy nie siada mi nic? Te z auty wybijają specjalnie zamiast się kiwać. Biegnij dalej. Tak daleka to ja nie trafię akurat. Może i w tamtym meczu takiego farta po prostu miałem. Ale w tych meczach też bardzo bym chciał z tak daleka trafić, kurde. Dobrze podbieg. Podaj to, dobrze. Oj, tutaj jak z pola karnego, kurde, to jest bardzo możliwe, że trafię. Bardziej niemożliwe jest, kurde, trafić za pola karnego na połowie meczu. A nie, kurde, z pola karnego wiecznie będę strzelać. Dobra, podaj, Maciek. Nie no, on tego nie we... Spalony, Jezus. Już myślałem, że on się zatrzymał, nie wiadomo. Po co? Bierz tą piłkę. Nie no, jak zwykle spalony. Jeszcze pani sędzia jakaś walona jest. Przepraszam wszystkie dziewczyny, które chcą być sędzią.
Plum! O Boże! O! Musi być powtórka! Musi być powtórka! Musi! Co to był za dzień? Ja chcę to zobaczyć. Powtórka. Kurde, panienka ładnie. Ale zobacz, jak przyjął ładnie. Boże, nie sądziłem. Jednak to był ładny strzał. Myślałem, że stąd to gówno będzie, a nie strzał. Matko! Ja już myślałem, że będzie super, po prostu wyleciał poza bramkę, a tu normalnie do bramki jeszcze weszło. Pięknie. W poprzednich dwóch meczach, czy tam poprzedni, ale nie był to poprzedni. Na poprzednich meczach, sorry, że tak jakby przedłużałem, no, że cały czas muszę coś trafić, zamiast babola trafić, ale po prostu chciałem, aby ten już był dłuższy odcinek, a nie jakiś do dupy. Jak to zawsze moje odcinki. Może i wam się podobają. A i chciałam odpowiedzieć na jeden z komentarzy, że ktoś mi powiedział, że fajny odcinek i że prosi mnie, abym to robił w jednym parcie, to chciałam odpowiedzieć na to na odcinku, że jakby ja potem nie mam odcinków na przykład na 3 dni, a ja właśnie robię po to jakby te odcinki części, aby mieć już wszystko z głowy i aby sobie po prostu palcem kurde wstawić. Jakby to nie był dla mnie hejt, tylko bardzo miłe słowa, ale chodzi mi o to najbardziej, że no właśnie mi chodzi o to najbardziej, że ten. Jeszcze CapCuta mi kazał pobrać i żebym sobie piosenki jakieś dobierał na odcinki. To akurat spróbuję zrobić, ale jeżeli mi się to nie uda, to zrobię to w prostszy sposób, odpalę po prostu piosenkę na laptopie i będzie to słychać jakby na odcinku, zrobię to po prostu sobie ułatwię. Nie chcę jakby utrudniać sobie trochę życia, chociaż to nie jest utrudnianie, tylko bardzo mi pomogłeś, bo może i lepsze odcinki faktycznie będą, bo mówię, że będą większe wyświetlenia, większe jakby rzeczy. Ja sobie to odczytałem, nie wiem, kilka dni temu i bardzo mi się miło zrobiło. Powiedziałem ci nawet, że tyle przegrałem. Dobra, nieważne, mówię dalej, bo zapomnę. Ogólnie no to powiedziałem ci, że odpowiem w formie odcinku na to, a nie tylko w komentarzu. Oto mu odpowiedziałam na komentarz, że odpowiem to w formie odcinku. To właśnie na to odpowiadam, jeżeli był za długi odcinek i już ci się nie chciało oglądać, no to nie fajnie, że jakby się tak teraz męczę, aby ci to powiedzieć. Bo to jest bardzo fajne, że mi tak napisałeś, bardzo się z tego mega cieszyłem, no ale to jednak jest bardzo fajne, jakbyś obejrzał ten odcinek do końca lub moje wszystkie, jakbyś oglądał do końca. Bo bardzo mi miło na takie rzeczy ci mówić. Na przykład na odcinku będę odpowiadać na takie komentarze lub jakby to nie było pytanie na przykład, tylko nie wiem, jakiś komentarz po prostu, to ja na to odpowiem również, bo Ten, jeżeli będzie jakiś hejt, też na to się wysłowię na odcinku, o, nie chcę, aby ktoś mnie na przykład hejtował. Ale no tak, możecie mi pytania zadawać, bo ja jak będę miał większe już wyświetlenia, więcej komentarzy, to będę zapisywać sobie jakby komentarze na kartce lub na laptopie będę czytać komentarze i będę na to odpowiadać. Ale musicie być trochę więcej moich komentarzy. Mam nadzieję, że wam się ta moje jakby ten podoba. Bo bardzo kocham moich widzów i chciałam jak najlepsze odcinki robić. No ale tak, wracajmy do gry. Cały czas nie mogę tego treningu przejść, zaraz ja się zezłoszczę jeszcze bardziej niż jak dostanę jedynkę w szkole. Bo patrzcie, jak ja się staram, cały czas gram i gadam jakby o tych jakby komentarzach. I jakby co, pozdrawiam tą osobę, która ten komentarz napisała mi. Pozdrawiam bardzo serdecznie. No. A zaraz jakby odpalę na laptopie komentarze i zaraz wam przeczytam, jak to dokładniej wyglądał ten komentarz. Bo ja i jak mu odpowiadałem na to, tylko to już w następnym odcinku z tej gry wam powiem. A, jeszcze powiedział, że mam takie małe znaczy nie to tak powiedział, ja się bardzo cieszę, że mam tyle wyświetleń. Nie to, że teraz jestem bardzo zły na to, że mam tak bardzo mało wyświetleń, bo to chodzi o to, że gówniane pewnie filmiki robię teraz i nie ma sensu ich oglądać jakby, lub są za krótkie, także teraz będę robić coraz dłuższe, a właśnie 13 minut jak teraz. Ogólnie to po tym treningu zagram jeszcze dwa mecze i będę kończyć ten odcinek, bo już trwa za minutę 15 minut. No, także tak, już mam... Ja! Nie, nie. Co to był? Próbuję. Mam plan. O! Co to był za strzał? Patrz. I tu też tak próbuję strzelić. O nie. Dobra, jednak nie robię już dwóch meczów po tym treningu, bo on jest bardzo drugi. Patrzcie, na przykład tutaj umiem tak strzelić. Jeszcze tutaj spróbuję w to okienko. Jezus, to nie musi być konieczne okienko. Patrz, bo tutaj na przykład, no, jest. Po prostu nie miałem, źle miałem kamerkę. Na przykład tutaj trafię, nawet nie muszę tego. A tutaj już muszę jakby się postarać bardziej. Się musi dobiegnąć do tego autu piłka. On musi to złapać. Dobiegnąć lekko do bramki. Próbować strzelić, jeżeli mu się nie udaje, to będę darmordem. No i gówno.
A tu jakby tak strzelić. Też mi się nie udało i znowu wydrałbym mordę, ale już mi się nie chce. Dobra, widzowie, szybko. Skończymy ten mecz. Znaczy trening. Matko jedyna, wyszło! Dobra, aby się już nie męczyć, nie podając. Jezus, prawie siadło, ale gówno. Co za obrona z tego bramkarza jest, no. Pff, samobój. Tak, zawsze strzelam. O, przecież doleciało do tego człowieka. O, ty jesteś sędzia jakiś nienormalny albo mój trener. Biegnij po tą piłkę. Dobrze, zatrzymała się. Tutaj jakby mogło siąść. Nie, nie, popłaczę się zara. Ten piłka się mógł tam dobiec. Ja mam plan. A tak nie mogę, dobra. Nie mogę jak w tamtym treningu, chyba na tamtym odcinku. Nie no, nie, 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 nie wytrzymam. 20 minut zaraz będzie ten odcinek trwał przez ten walony trening. Nie no, nienawidzę treningów. Jeżeli to ma mnie tak wkurza, mam się tak męczyć, to zaraz będę tak strzelał, wiecie jak. Tam strzelam. Kurde, traf. Trafię coś jeszcze? Dobra. Nareszcie coś. W końcu coś. Nie no, tak nie będzie. Tak jak wcześniej. Jeden raz na tym treningu tak zrobiłem. Tak się męczę z tym treningiem. Podaj się. Dobrze, na łeb przyjmij. Nie no. 17 minut. I walony trening trwa 10 minut. To jest nienormalne. Dobra. Ty masz się tam... Nie no, ta piłka tam niby nie doleciała. Doleciała, zaraz urwę to! To jeszcze to nagrywam, widzowie, na biurku i zaraz to... Dobra, let's go! 1 gigabajt już zmarnowałem na ten filmik. Proszę. Nie, popłaczę.
Po co ja to podaję, jeżeli mam tak strzelać? Dobra. Kara. Kara. Dobrze. Kurwa. Patrz. Tutaj próbujemy. Nie, to jest niemożliwe, że on to wszystko broni. Dobra, widzowie, porozmawiajmy. Zaraz wam przeczytam ten komentarz. Matko, bo chyba tego treningu nie skończę jeszcze w tym odcinku. No bro, nie no, no nie dobiegł, bo jest za wolny. Ja to mój jest jeszcze, to ja jestem, kurde, w tej Fifie. Wiktoriusz Podłoga i ty. W tej grze się nazywam. Kurde, ja trafić tutaj nie umiem. Proszę. Dobra, let's go! W końcu poziom ukończony. Dobra, czekajcie, już odpalę ten komentarz na laptopie i zaraz go dokładnie przeczytam. Zaraz będę. Laptop niech mi się włącza, ja już jedną gierkę sobie zagram jeszcze. Belgią. Podam. Jezus, co ja zrobiłem? Przez ten trening jeszcze głąbym jestem. Pdum. Ładnie siadła brameczka, jest 2-1. Jak się czujesz? Dobra, najwyżej to w następnym odcinku wam powiem. Jest. Ten się przewrócił, on się przewrócił. Dobra, w następnym odcinku wam powiem, jak to wygląda.